Choć lato jeszcze w pełni, to już czas, by gracze powracali z wakacyjnych wojaży i wygrzebywali się spod kupki wstydu. Sierpień, a szczególnie jego druga połowa, to okres oficjalnego zakończenia sezonu ogórkowego, a tegoroczny ma dla nas nie jeden, a dwa duże tytuły, które już od miesięcy elektryzują graczy na całym świecie. Nie zabraknie też kilku produkcji ze średniego segmentu i intrygujących indyków. Oto naszym zdaniem najciekawsze growe premiery sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Startujemy.
Beginning your descent. Promise me calm. No unnecessary risks.
Jeśli ktoś wciąż pała miłością do symulatorów chodzenia, mamy dla niego lub jej idealną propozycję na lato. Thalassa Edge of the Abyss to chodzona przygodówka osadzona na dnie morza. Przeszukując wrak tytułowego statku, mamy za zadanie odkryć tajemnicę kryjącą się za ostatnimi chwilami przed jego zatopieniem. Fabularny, psychologiczny dramat znakomicie uzupełniany jest przez atmosferę podmorskich eksploracji.
She built this ship as a home. It's nice to have back.
Nic tylko ochłodzić się w wodzie i poszperać po zakamarkach Titanica. Wróć, Thalassy.
It's a strange.
Z czym wam się kojarzą wakacje? Pewnie jedną z odpowiedzi będzie możliwość organizowania wycieczek rowerowych. Więc gdy akurat padać będzie deszcz, możecie wsiąść na cyfrowe rowery i ponapierdalać się z demonami. Motördoom to strzelanka roguelite, która łączy w sobie emocjonującą walkę z mechaniką trików na jednośladach. Będziemy wykonywać sztuczki, które znamy z deskorolkowych hitów, grindy, manuale, flipy, zabijać groteskowe potwory i ulepszać swoją postać za pomocą demonicznych ofiar, aby stać się jeszcze potężniejszym. Kombinacja trików z zabójstwami, by zbierać jeszcze więcej punktów. Macie coś takiego w Tony Hawk's Pro Skater?
Expedition report number one point one. We finally landed on the planet of Ava, although not without problems. The ecosystem here is beyond anything I've ever seen, and hey, Vic, I told you not to jump in like that while I'm compiling a report.
Na początku sierpnia zadebiutuje też ciekawa gra akcji w mocno stylizowanej oprawie. Trafimy w niej do tytułowej krainy Iwa, która została zaatakowana przez groźną chorobę, zmieniającą wszystkie zamieszkujące ją istoty w groźne bestie.
Oh, watch your back! There's something behind you. As you can see, Vic has already made some friends here.
Wcielając się w młodą dziewczynę o imieniu Vic, postaramy się dotrzeć do źródła choroby, a przy okazji poznamy historię oraz zwyczaje ludu zamieszkującego fantastyczną krainę.
No wonder. Ava is teeming with life, which makes it that much more important to preserve. A challenging mission lies ahead of us.
Nie zabraknie też walki, której celem nie będzie jednak pokonanie wrogów, lecz przejęcie nad nimi kontroli i wyleczenie z tajemniczej zarazy.
We must gather all the data we can to rescue the creatures of Ava. Because a mysterious infection.
Gra jest owocem pracy dwóch hiszpańskich ekip deweloperskich, a za jej wydaniem stoi Eleven Bit Studios.
Speaking of Ava's inhabitants, they're called the Nar, and so far, they treat us with apprehension.
Biorąc pod uwagę, że polski wydawca ma nosa do nietuzinkowych indyków, Creatures of Eva jest tytułem wartym zapamiętania.
This makes our mission even more difficult.
That monster slaughtered my
Tate Multimedia, twórcy Kangur Kakao, robią grę Souls-like. No prawie. Za grę odpowiada Trial Forge, a Polacy są jedynie jej wydawcą. Ale jak reklamować grę, to reklamować wszystkim. Deathbound to z pozoru zwyczajny naśladowca gier From Software. Tyle że wprowadzono do niego pewien zwrot akcji. Otóż gramy tutaj kilkoma postaciami i wokół tego zbudowano cały system walki. Każda postać reprezentuje unikalny build i system walki, a autorzy zachęcają nas do ciągłego zmieniania bohaterów, na przykład wprowadzając łączone kombosy kilku postaci naraz. To nowatorski dla tego gatunku system, dla którego warto sięgnąć po Deathbound. Bo umówmy się, reszta elementów gry tyłka nie urywa, ale sumarycznie może być to ciekawa pozycja. Image and Form tworzy świetne gry pod szyldem SteamWorld. I tym razem programiści pokusili się o stworzenie kontynuacji taktycznych R P G. SteamWorld Heist dwa ma być jeszcze większym projektem od pierwszej części sprzed ośmiu lat. Wyruszymy wraz z kapitanem Liuejem i jego załogą parorobotów na przygodę i przemierzymy rozległy ocean, by przejmować łupy czy najeżdżać wrogów. Naszym zdaniem turowe walki parorobotów będą jeszcze lepsze niż wcześniej. Image and Form to firma produkująca fantastyczne gry i świetnie, że po The Gunk i Wavetale wracają do świata pary i maszyn. Murowany kandydat do najlepszej gry sierpnia.
Where are you hiding? The more you hide, the more agents we send.
Sierpień będzie obfitował w różnorodne, interesujące produkcje. Mamy dla Was kolejną. I Am Your Beast to dynamiczny F P S opracowany przez studio Strange Scaffold, znane i cenione za ubiegłoroczne El Paso Elsewhere. Gracze wcielą się w Alfonsa Hardinga, emerytowanego tajnego agenta, który zostaje zmuszony do powrotu do służby. I Am Your Beast charakteryzuje się wartką akcją, przypominającą chociażby polskie Superhot, czyli z naciskiem na grę taktyczną. Gracze będą zabijać przeciwników w różnorodnych lokacjach w stylowej oprawie inspirowanej komiksami. Warto sprawdzić demo na Steamie i przekonać się, jak dobre może być I Am Your Beast.
Master, are there more good folks in the world or bad?
More good, of course.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i azjatyckie gry powiązane z gigantycznymi kontrowersjami idą ze sobą w parze. Po koreańskiej produkcji na PlayStation pięć, gdzie gracze walczyli z tak zwanymi growymi dziennikarzami, przychodzi pora na chiński tytuł, o który toczą się podobne bitwy. Mowa o Black Myth Wukong. To kolejna adaptacja jednej z najważniejszych chińskich powieści, znanej u nas jako Wędrówka na Zachód. Tak w skrócie i bez zbędnego rozgadywania, legendarna manga i anime Dragon Ball to najpopularniejszy na świecie tytuł inspirowany przez klasyka z państwa środka.
Black Myth Wukong pozwoli nam zagłębić się w świecie chińskiego folkloru i mitologii, gdzie jako tytułowy Wukong zmierzymy się z fantastycznymi bestiami stojącymi na drodze do odkrycia naszego przeznaczenia. Tytuł zapowiada się na naprawdę widowiskową grę akcji, czerpiącą trochę z rozwiązań kojarzonych z tak zwanym Souls-like. Strona wizualna produkcji prezentuje się fenomenalnie i mamy szansę na prawdziwą perełkę pod koniec wakacji. Black Myth trafi na P C i PlayStation pięć już dwudziestego sierpnia. Jako wielcy miłośnicy kultury i historii Chin nie możemy doczekać się na premierę tej produkcji.
Nearly four thousand miles on roads less traveled to a place we've never heard of in service of a shadowy employer.
dwudziestego sierpnia zadebiutuje całkiem oryginalna przygodowa gra akcji pod tytułem Dustborn. Jej akcja rozgrywa się w niedalekiej przyszłości, gdy świat boryka się z nieprzyjemnymi konsekwencjami globalnego ocieplenia i chaosem informacyjnym. W produkcji wcielimy się w Pax, młodą dziewczynę o nadnaturalnych zdolnościach, która wraz z grupką znajomych przemierza Stany Zjednoczone w celu dostarczenia tajemniczej przesyłki. W grze nie zabraknie rozmów z innymi postaciami, zagadek, sekwencji Quick Time Events oraz walki, a całość została zrealizowana w przyjemnej dla oka komiksowej oprawie graficznej. Jeśli twórcy nie przesadzą z tanim moralizatorstwem i... mniejsza z tym. Dustborn ma potencjał na dobrą grę.
In a world where the top special forces operatives are all just wizards for some reason, one team is unstoppable. Not yours. Hers. The Black Ops Chronomancer.
Tactical Breach Wizards to potencjalna perełka indyczej sceny tego roku.
Her team of meanest and fancy goons have brought the world to the brink.
Gracz będzie dowodził wyrzutkami w kewlarach, potrafiącymi korzystać z czarów i nowoczesnego uzbrojenia.
And only one of the greatest rejects stands in their way. A disgraced retired Navy SEAL who can see every possible future, but can't remember his own tragic backstory.
Nasza drużyna będzie mierzyć się z teokratycznym reżimem i bezlitosnymi najemnikami z militarnej korporacji. Autorzy obiecują ciekawą historię na osiem do dziesięciu godzin z wieloma bohaterami i obiecują, że nie będzie to roguelike, nie będzie to X COM ani Into the Breach.
The freelance Storm Witch, a private investigator whose mastery of lightning is devastating unless her enemies aren't standing in her windows.
My z kolei możemy wam obiecać, że na Tactical Breach Wizards warto czekać i powinniście ściągnąć demo na Steamie.
The Necromedic, a surgeon who trained in necromancy.
Being a free gunner means, well, you're free.
Right on target.
Gdy przeszło rok temu zaprezentowana została pierwsza zajawka gry Concord, twórcy ze studia Firewalk zdobyli uwagę fanów PlayStation i pecetowców. Dużym atutem produkcji było to, że praktycznie nic o niej nie wiedzieliśmy, poza tym, że będzie w klimatach science fiction. Gdy podczas majowego State of Play okazało się, że Concord będzie sieciową strzelanką z wieloletnim planem monetyzacji w settingu, który gdzieś już widzieliśmy i to nie raz, gracze raczej nie polubili się z tą produkcją, a otwarte beta testy nie naprawiły sprawy. Do gry raczej podchodzimy z umiarkowanym optymizmem, ale kto wie, może strzelanka nas jeszcze zaskoczy. Wszystko w rękach twórców.
Nie ma chyba naszych comiesięcznych materiałów o premierach gier bez wspominania o jakichś japońskich produkcjach R P G. Tym razem na tapet bierzemy Visions of Mana, czyli najnowszą odsłonę jednej z wielu niedocenianych serii od Square Enix. Visions to pierwsza od prawie dwudziestu lat pełnoprawna część, która kontynuuje serię. Przez ten czas serwowano nam tylko spin-offy, remake'i i kiepskie gry na telefon. Dlatego fani wygłodniali wciągającego action R P G w bajkowym świecie już nie mogą doczekać się tej produkcji. Tytuł przedstawi nam pielgrzymkę grupki różnorodnych bohaterów udających się do świętego drzewa Many, które jest elementem łączącym całą serię. Twórcy obiecują ciekawe starcia w dość otwartym świecie z masą przeciwników i fajnymi zdolnościami bohaterów. Wydany kilka lat temu remake Trials of Mana był super, więc i tym razem powinniśmy dostać co najmniej niezły tytuł. Przekonamy się o tym już za kilka tygodni. Visions of Mana trafi na komputery osobiste, PlayStation i konsolę Xbox Series już dwudziestego dziewiątego sierpnia. Początek roku szkolnego nie powinien być taki zły z Maną pod ręką. Pod koniec sierpnia na rynku ukaże się kolejna gra z serii Ratchet and Clank. A nie, raczej to Ratchet and Clank, które mamy w domu. A konkretnie to Akimbot, gra studia Evil Raptor, mające na swoim koncie ciepło przyjętego Pumpkin Jacka. Akimbot, podobnie jak poprzednia gra, jest trójwymiarową platformówką akcji. Inspiracja kultową serią od Insomniac Games jest widoczna gołym okiem, ale w przypadku Akimbot naszymi bohaterami są Eggsy i Chipset. Uciekają oni z więzienia w pościgu za Złogramem, byłym naukowcem, który chce rozwalić całą galaktykę w piździec. Musimy pomóc im zostać bohaterami i ukrócić intrygę Złograma. Na zwiastunach Akimbot wygląda bardzo smacznie i ta dynamiczna rozwałka kusi, by wakacje skończyć zamieniając głupie roboty w gwiezdny pył. Uciekać, ratuj się kto może, wiewiórki atakują! E, dobra, wiemy, brzmi to absurdalnie. Co taka ruda kita może zrobić? Rzucić orzechem? Skoczyć i wydłubać oczy? Ale co powiecie, kiedy malutkie gryzonie nauczą się obsługi broni palnej? Squirrel with a Gun to najdziwniejsza gra tego roku i nie rzucamy słów na wiatr. Wcielimy się tu w wiewiórkę z pistoletem, której jedynym celem jest zabijanie ludzi. Sporo w tym symulatora kozy, a trochę Postala i Hatred. To przykład tego, że czasami czysta głupota może bawić. Już sam widok malutkiej wiewióry trzymającej broń większą od niej zachęca do zagrania.
Ej, Stray ma sequel. Ten kot teraz jeszcze bardziej został uczłowieczony, stanął na dwóch łapach i dostał deskę do skateboardingu. Nie no, z tym Stray to żartujemy, ale Gori to naprawdę gra o kocie. Skejtując po opuszczonym mieście, którego mieszkańcy zostali zabici przez zmutowane i przerośnięte zabawki, będziemy niszczyć wszystko na swojej drodze, żeby powstrzymać bajkową brygadę przed podbojem galaktyki. Lekka, przyjemna, kreskówkowa, trochę taki Sunset Overdrive z kotem. Polecamy.
Welcome to the first ever open world Star Wars game. Set in the dangerous golden age of the underworld.
W oczach coraz większej ilości niedawnych fanów Gwiezdne Wojny straciły swój urok. Działania gigantycznej korporacji znanej z postaci pewnej myszki nie spodobały się wielu osobom.
You play as Kay Vess, a scoundrel looking to start a new life.
Mimo to trudno odmówić Star Wars uroku i potencjału do ciekawych i pomysłowych historii.
Kay gets pulled into a plan that will change everything.
Star Wars Outlaws od twórców The Division ma być trzecioosobową grą akcji z otwartym światem, która w pełni wykorzysta potencjał I P mającego najlepsze czasy chyba już za sobą.
Fortunately, she won't be alone. From childhood, Kay and Nix have been inseparable partners, helping each other every step of the way.
E A i Respawn ta sztuka się udała, więc może Ubi dowiezie wypasiony produkt. Outlaws rozgrywa się pomiędzy piątym i szóstym epizodem sagi Skywalkerów i pozwoli wcielić się w Kay Vess, która wraz z kompanami szuka szybkiego zarobku i sławy w półświatku.
Using their criminal skills and tools,
Bohaterka wpada na trop największego napadu po tej stronie galaktyki.
Kay and Nix will have to constantly adapt to every scenario.
Czy uda jej się zarobić kupę kasy i wieść szczęśliwe życie? Posiadacze PlayStation pięć i Xbox Series X oraz P C będą mogli się o tym przekonać już trzydziestego sierpnia. I to już koniec tego materiału, ale oczywiście to nie wszystkie gry, jakie debiutują w sierpniu tego roku. Jeśli jest jakiś tytuł, który wzbudza wasze zainteresowanie, ale my o nim nie wspomnieliśmy, to napiszcie nam o nim w komentarzu. Jeżeli jakość tego materiału troszeczkę odbiega od wcześniejszych, to na swoje usprawiedliwienie powiem, że nagrywałem go na wakacjach w hotelowym pokoju, tak więc no, warunki nie były takie jak zawsze. Ale mam nadzieję, że i tak film wam się spodobał i zasłużył na łapkę w górę, komentarz, oczywiście subskrypcję i kliknięcie w dzwoneczek. Tymczasem do usłyszenia, cześć!